No witam z tej strony Yakuza i zapraszam was do kolejnego odcinka na kanale ze Stellaris. Udało się tutaj wybadać co było w poprzednim odcinku i możemy teraz sobie to przesłuchać.
Paraga dwa. Wieżę sygnalizacyjną otaczają ruiny ogromnego kompleksu wojskowego. Budynki wzniesiono w pewnej odległości wokół nadajnika, jakby miały go uwięzić. Datowanie radiometryczne wykazało, że okoliczne budowle są młodsze niż wieża i powstały przy użyciu zupełnie innej technologii. Zespół badawczy otrzymał zadanie sprawdzenia tych ruin. Opcja intrygujące.
Szybko zatrzymać. Poziom dwa nie jest taki trudny. Nasz badacz ma poziom czwarty. Kurde. No, projekt archeologiczny jest zaraz zrobiony. Tak zaznaczył się. E, moi, moi tutaj wojskowi są tutaj. Lecą tutaj, żeby to ostatnie rozwalić. Bo tylko to wtedy by zostało, tak? Mam nadzieję. Zakłócańcze tu są. Tego bardziej nie ulepszę już. Chociaż no też inną stroną do mnie polecieć. Zobaczymy, jak to się stanie. Coś złego w ogóle się stanie. Nie mam na razie nic do powiedzenia, po prostu ten odcinek prawdopodobnie będzie ostatni, jeśli mi się to uda. I będę trochę więcej cięć robił, żeby to jakby przyspieszyć, bo trzeba kiedyś to skończyć. A od jakiegoś czasu w ogóle mi się nic nie chciało robić. No, dobra, co to za badania? Coś tam wybadałem. Eee, rakiety niech lecą. Dość szybko się wybadają. Ech, nie zgadzamy się, nadal będziemy z nią walczyć. Żadni twoi wyznawcy u nas nie będą i ty też nie będziesz. Więc żadne twoje prośby nie skutkują nic.
How disheartening. I had nurtured the hope that you would embrace the path of salvation.
Jeśli czy mnie nie zaatakuje. I nie wiem, co tu się dzieje. Kolejne takie miejsce się zrobiło. Ale tam nie ma nic do walki.
Ty jesteś naukowcem. Nie, co robisz nawet. Wezmę to już. Oni tu do bramy moja armia leci, żeby przeskoczyć gdzieś tutaj. Ja, że już co? Chyba jeszcze nie. Zostaje jedno ostatnie miejsce do zniszczenia. Ten to jej zostało do zniszczenia jej. Akurat blisko mnie. Podobała sobie obok mnie mieszkać. Już przeskoczyli. Kurde. To się kliknęło.
Wojna skończona. Uznajemy naszą porażkę. Opcja, przyjmujemy waszą kapitulację.
A ja z nikim nie walczyłem. Co jest? Chcę kliknąć swoją armię. No znów tego się nie udaje. Znów tu nie mogę zaatakować dziwnie. Wyjdźmy stąd. Gdzie jest ta stacja napraw czy coś? A naprawcie się w ten sposób. Po to z najbliższego miejsca ja nie będę się musiał. Oczywiście jeśli mi się kliknie to wszystko. Właściwie myszka mi działa. Nie mogę jakoś kliknąć równo. A wszyscy poklikani. Jakieś tam rzeczy, które porobiłem, są skończone. A nie szczeliny.
Konwoje Cetany dostarczają kluczowe zasoby do jej placówek. Gdyby nasze floty przechwyciły jeden z nich, moglibyśmy wejść na pokład jego statków i sprawdzić, co przewożą.
Gdzie to jest? Nie pokażą mi tego oczywiście.
Konwoje Cetany.
Nie to. Nie pokażą mi, tu gdzieś tu pewnie latają i trzeba je łapać. Ale gdzie to jest, to nic mi nie powie. To jest jej konwój.
Ja bym kliknął na armię, to bym się dowiedział, czy mogę zaatakować. Tak, mogę zaatakować, ale ile tu siły ma? Kurde, nie pokazuje mi całkowicie tego. No jest, jestem w stanie to załatwić. Tego niech się naprawią. Ale czas.
Council agenda available.
Dobra, mam tu archeologię do przeczytania. Zobaczymy, czy się dowiemy i czy jakąś konkretną broń dostaniemy.
Zniszczona konstrukcja jest plątaniną wysokich wieżyc. Katedrą odzianą w stal. Mury zbudowano tak, że wytrzymałyby potężny ogień artyleryjski, nie widać jednak na nich śladów bitwy. Jedyne szkody, jakie zostały tu wyrządzone, są dziełem czasu. Sygnalizator Cetany stoi na centralnym dziedzińcu otoczony mnóstwem czujników i wieżyczek obronnych. Ktokolwiek zbudował ten kompleks, zrobił wiele, by był on dobrze strzeżony. Wysnuliśmy teorię, iż świątynia ta nie została wykryta przez nasze czujniki ze względu na obecność skomplikowanego systemu maskującego. Jego wciąż sprawny mechanizm został znaleziony nieopodal wieży. Został on wyłączony przez nieznanego sprawcę. Opcja, zbadajcie główny budynek.
Niech szybko to wybadają. Zniszczyć ten konwój jakoś się udało. Ile ty masz siły? O kurde. Takie statki mają tyle siły. Czy ja mógłbym to zniszczyć, czy co? Nie, nie mogę tego zniszczyć. E, tak, zaatakuj to miejsce. Co dość blisko rozwalą mi tą placówkę.
Hostiles engaged.
No, rozwalę szybko. Tylko ja oczywiście jakieś tam straty będę miał.
O, pomóżcie w badaniach. Widzenia. Tutaj nic nie ma, ale tak to pokazują. Tutaj system jest jakoś zarażony tym rojem. Gdzie trzeba jeszcze podawać nowe statki. Te najsłabsze, czyli te torpedowce, padają jak muchy. Tutaj się naprawią. No a coś tu jeszcze będzie do robienia. No trochę tych konwoi, ale nie wiadomo gdzie są. Będę musiał się przyglądać po mapie całej. Tu będzie większa bitwa, bo tutaj jedna armia doszła. trzydzieści sześć. To nie tak dużo, ale przeciwko mi, że miałem przegrać, ale tylko dlatego, że jedna armia wleciała. A w tym reszta doleciała, więc nie jest aż tak źle.
Zaatakowany przez nas cel przewoził zaopatrzenie medyczne. Grupa abordażowa przejęła część tego ładunku, są to między innymi tomografy, magnetometry, sondy ultradźwiękowe i inny nowoczesny sprzęt wykorzystywany w dziedzinie neuroobrazowania. Choć Cetana jest istotą syntetyczną, wydaje się niezwykle zainteresowana funkcjonowaniem umysłów biologicznych.
Dlatego jest do symulacji wsadzić.
Aż do teraz technologia Cetany pomagała jej skutecznie blokować próby ataku. Niedawne odkrycia zwiększyły jednak nasze zrozumienie sposobów jej obrony. Uzbrojeni w tę wiedzę mamy szansę, by ją pokonać. Ujawnienie tej nowo odkrytej technologii jest jednak obusiecznym mieczem. Choć pozwala nam wszcząć otwarty konflikt z tą tak zwaną królową, obnaża również nasz sprzeciw wobec jej planów. Opcja, musimy się przygotować. Od tego zależy wszystko.
Co to nam daje? Szybkość podświetlna. Szybkość... Ee, produkcja stoczni chyba. Kurde, mało literki, jeszcze mi nie wygodnie patrzeć. Stoczni.
Czyli coś mogę budować, czy co? Czy mogę z nią walczyć, czy też nie? No nadal to jakoś jest aktywne miejsce. Zniszczyć tą placówkę.
Attempting brute force entry on an enemy station.
Zniszczę ją. Udało się. Mamy kolejną archeologię. Czy zobaczy, co dalej będzie.
Nie wiemy, czym zajmowali się mieszkańcy tego miejsca, bez wątpienia jednak wykonywali swoją misję pełni religijnego zapału. Na każdą strzelnicę w kompleksie znaleźliśmy też jedną świątynię. Na każdą starożytną broń, kapliczkę wotywną. Żył tu niegdyś legion wyznawców. Tysiące osób, które wspólnie spały, trenowały i modliły się. Sądząc po posągach zapomnianych świętych, które wciąż zdobią korytarze, na ich społeczność składało się wiele gatunków. Niektórzy z badaczy, zaniepokojeni być może kamiennymi posągami, donosili o cieniach poruszających się wśród pustych korytarzy. Nasze skany nie wykazały obecności życia na planecie, mamy jednak wątpliwości, czy zlekceważyć ich doniesienia. Opcja, zbadajcie niższe poziomy.
Kolejną armię buduję jakby co. I za niedługo sobie przyzwę kolejną armię, którą mogę. E, jeszcze trzeba te... Gdzie to było? Ta stacja. Wybudowałem ją? Chyba tak, wszystko zrobione. O, żeby tam bardziej... Kurczę, co jest ważne, co chciałem zrobić. Jeszcze dwie stacje mogę wybudować. A tutaj nie może. Chyba niech będzie. Potrzebuję trochę tego. Tam się produkuje armię. Więc będzie w miarę szybko, to mam nadzieję. Wybadam tę archeologię, żeby zdobyć coś więcej. Może jakiś boost dostanie do jej, do jej zaatakowania. A jak nie, to zobaczymy.
Ale ty też to musisz być. Wszystko, co mam, będzie użyte przeciwko niej. Nie czy ją zaatakować tak, że te armie to latają. Trochę je potrącać, czy co? Kurde, no takie armie, że jak ja mam pokonać? Muszę ją pokąsać gdzieś po prawej, po lewej. Nawet to jest niemożliwe, żeby coś jakikolwiek zrobił. Naprawdę nie wiem, co bym miał zrobić, żeby ją pokonać. Nie mam pomysłu, żeby cokolwiek zwiększyć bardziej. Kolejny etap. Zobaczę, co dalej. No i coś ciekawego mi dadzą.
Pod świątynnym kompleksem odkryliśmy liczne cele, pomieszczenia mieszkalne, wykorzystywane przez niegdysiejszych członków sekty. W każdej znajdował się egzemplarz tej samej książki. Nasi lingwiści przetłumaczyli jej tytuł jako epos o Zarlanie. Niektóre fragmenty natychmiast wykazują związek z naszymi poszukiwaniami. Zarlan był niegdyś wyznawcą Cetany, wkrótce jednak zdał sobie sprawę, że obiecywane przez nią zbawienie jest kłamstwem. Po wielu staraniach zdołał on dostać się do świata duchowego, gdzie miał nadzieję otrzymać pomoc istot wyższych. Błagał o moc zdolną pokonać Cetanę animatora gliny. Animator gliny nie przejął się. Zarlan modlił się do niego przez wiele, wiele cykli. Mówił o herezji Cetany, o odrzuceniu świadomości i marionetkowości jej syntetycznej woli. Animator gliny wysłuchał w końcu błagań Zarlana. Stworzył potężny łańcuch, który był w stanie spętać Cetanę. Ostrzegł jednak Zarlana, że nie istnieje nic, co mogłoby na zawsze uwięzić jej umysł. Ona powróci, napisał w ostatnim wersie księgi Zarlan. Musimy być gotowi. Wydarzenia opisane w eposie nie pasują do żadnego znanego wydarzenia historycznego. Opcja, zrozumiano.
Trzeba dalej to wybadać się dowiedzieć, może broń dostaniemy. Co tutaj przekraczam limit. Jeszcze jedno mogę wybudować. Ale dalej już nie zwiększy nic, mi tylko z technologii. Jeszcze chyba tam trzy razy mogę powtórzyć. Nie mogę zaatakować tych armii, bo wiadomo. A takie silne armie ma ona.
No to jest... Co to za armia? Kilka statków to jest. Kurde. No zwiększyłem trochę poziom trudności kryzysu, ale tam najmniej ile się dało wziąłem. Taki malutki kawałeczek zrobiłem. No może poziom trudności ogólnej gry jest to za silny, nie wiem. Ja wziąłem ten środkowy. Dlaczego gra stała się jakoś dziwnie trudna? Jakoś, że ta armia jest jakoś za wielka.
O upadku świątyni opowiadają oficjalne zapisy. Beznamiętne meldunki sprowadzające głęboką wiarę do listy praktycznych zachowań. Czy organizacja potrzebowała tylu funduszy, tylu zasobów? Z pewnością dotychczasowe meldunki o Cetanie były mocno przesadzone. Czy poza pradawnymi mitami istnieje jakikolwiek realny dowód na istnienie królowej? Wyczerpujące się zasoby. Zmniejszająca się liczba ochotników. Galaktyka postanawiająca zapomnieć o zagrożeniu, które uznała za mało już groźne. Wszyscy zniknęli, nie licząc cienia krążącego po korytarzach. Ten ostatni szczegół jest prawdą, zdołaliśmy zdobyć nagranie tajemniczej obserwatorki, mechanicznej istoty, która szpiegowała nas, gdy myślała, że nie patrzymy. Ciekawska, lecz nie niebezpieczna. Opcja, wytropcie obserwatorkę.
Zaczyna się. Udało się skończyć archeologię. I nagrywam, nagrywam. Ostatnie zostało.
Obserwatorka podeszła do nas z własnej woli, unosząc ręce wysoko w górę. Jej niewielkie ciało pokryte było rdzą i kurzem. Przyjrzawszy się nam przez pewien czas, uznała najwyraźniej, że nie stanowimy zagrożenia. Poprosiła nas już o pomoc. Nie ma potrzeby przesłuchiwania samotnej świątynnej strażniczki. Jest aż nazbyt chętna do mówienia. Opcja, wysłuchajmy, co ma do powiedzenia.
O. Wreszcie będę nie musiał tego jakby e, powiększać sobie literek w inny sposób. Wysłuchał.
Przyjaciele. Czy mogę nazywać was przyjaciółmi? Obserwowałam was, gdy załatwialiście swoje sprawy. Przybyliście nie żeby plądrować, lecz by się uczyć. Wierzę, że mamy wspólnego wroga, wspólne zagrożenie, które czyni nas sojusznikami. Najpierw jednak przeproszę, czy działam zbyt pospiesznie. Czy wypowiadam właściwe słowa? Od dawna już nie miałam do czynienia ze świadomymi istotami. Zbyt długo chyba, żeby to choćby pamiętać. Opcja pierwsza, kim jesteś? Opcja druga, co tu robisz?
Kim jesteś? Jestem zwycięzcą.
Moje imię nie ma znaczenia. Jeśli musicie mnie jakoś nazywać, mówcie mi apostatka. Tak bowiem zwali mnie moi ziomkowie, gdy dokonałam swojego wyboru. Ofiary, która została uznana za zdradę. Opcja pierwsza. Dawno temu miejsce to było dla mnie powodem do dumy. Kiedy je wyłączyli, odmówiłam jego opuszczenia. Gdy moje ciało zaczęło się rozpadać, odmówiłam śmierci. Zmiana w syntetyczną istotę była dla mojego zakonu największym tabu, nie mogę więc już nazywać się jedną z córek Zarlana. Ale wciąż jestem jego wojowniczką i tak długo, jak żyje mój wróg, będę walczyć. Opcja pierwsza, kim jesteś? Opcja druga, co tu robisz? Opcja trzecia, od jak dawna tu jesteś? Przestałam już liczyć. Kiedy wszyscy inni odeszli, zniosłam kilka lat samotności, w końcu jednak poddałam się rozpaczy. Wprowadziłam się w stan snu, dodając podprogram mający mnie przebudzić, gdy tylko sygnalizator wykaże aktywność. Miałam nadzieję zastać to miejsce w lepszym stanie, ale gdy się przebudziłam, nie miałam już statku, nie miałam jak wysłać wiadomości ku gwiazdom. Wyłączyłam urządzenie maskujące z nadzieją, że dotrze tu przed nią ktoś taki jak wy. Opcja, zrozumiano.
I co dalej masz do powiedzenia, koleżanko?
Powiedzcie, proszę, ile legionów powstało wraz z Cetaną. Za moich czasów pokonaliśmy ich wiele, wiedzieliśmy jednak zawsze, że sygnalizatorów jest więcej. Że w kriokapsułach śpi więcej żołnierzy. Opcja pierwsza, nikt nie przeżył. Minęło zbyt wiele czasu. Opcja druga, ta, którą znaleźliśmy, nie była w stanie walczyć.
Które? Te drugie może?
Więc jest to bitwa, którą wciąż jeszcze możemy wygrać. Pozwólcie mi pomóc. Spędziłam całe życie, czekając na jej powrót. Nie możemy pozwolić jej zwyciężyć.
Eee. Kurczę, dlaczego te literki są takie? Jeszcze oko mi załzawiło. O, flota.
Za kogo to damy? To jest moja największa armia. Tutaj ją damy. Tak, damy ją tutaj. Bo trochę tych, tych dowódców mam. No i marynarki może, albo jako członek rady. To weźmiemy. Koszt ulepszenia nie jest taki mi potrzebny. Chyba to. I ją chyba dodamy do naszego rządu. A, tylko jednego dowódcę rząd, e, wojskowego. Chodzi ona jest od zarządzania, czy też od floty? Członek rady, jako, jako członek rady. Czyli nie, ona jest jako członek rady. Jako członek, tak, rozumiem, to ona nie jest do tego, żeby walczyć. Nie, gdzie on jest? Ten koleś tutaj był. Ten musiał go zwolnić, bo jest beznadziejny.
Ale nie ma nikogo lepszego. Tak naprawdę. No czyli ona będzie musiała być w Radzie. Zrobiłem to. I co dalej? Czekamy na coś jeszcze, czy co? Czy walczymy z nią od razu? Pomyślę jeszcze. A jakby dodatkowo to wolę już jedną Azami wychwycić. Czy coś takiego. I jeszcze jedną armię przyzwać. E, w ogóle jeszcze mogę zobaczyć, czy... Bo tu ktoś chciał dodać więcej ludzi. A chyba nie. No dobra, w tym odcinku to będzie na tyle. W następnym odcinku atakujemy. Przyzwałem dodatkową armię. Jakieś tam ulepszenia poulepszałem, raczej nie poulepszałem, tylko zrobiłem. Może technologii powtarzalnych za dużo nie zrobiłem. Ale chyba mam szansę, żeby wygrać. Wiecie, jak tutaj mam. Kurde, dwieście tysięcy przyzwałem z tych za pasma astralne. Mamy to, to naprawy, budowy. Pewnie to jest głupota. Jeśli nie odbuduję armii, to zginę pewnie, ale trudno, jakoś trzeba to skończyć, więc do następnego odcinka. Ten odcinek będzie zaraz po następnym odcinku, bo on będzie taki przygotowawczy. Jeśli wrzucę odcinek ze Stellaris, to następnego dnia będzie kolejny i kolejny. Tak, tak zrobię, dobra. Więc do następnego i widzimy się następnego dnia, bo to będzie na ten dzień, następny i następne trzy dni będę musiał tak wrzucić, więc hej, cześć, pa! Po prostu, żeby tak skończyć. O to mi chodziło. Dobra, hej, cześć.